Witam serdecznie. Jest z nami trener Wolanki Wola Filipowska Sebastian Paluch. Duży niedosyt po dzisiejszym meczu, szczególnie że prowadziliście 1-0 z Kamieniem.
Bardzo duży niedosyt i kolejny przeciwnik do wygrania. Kolejny raz się powtarzam, że w każdym meczu możemy wygrać, a niestety brakuje nam skuteczności, brakuje nam, nie wiem, zagęszczenia środka troszeczkę bardziej, brakuje nam takiej cwaniactwa, brakuje nam doświadczenia przede wszystkim wojskowego. Myślę, że W przyszłym roku wzmocnić się troszeczkę i można troszeczkę powalczyć więcej, natomiast w chłopakach jest potencjał, duży potencjał, zwłaszcza z tymi lepszymi drużynami dużo lepiej nam gra wychodzi. Te drużyny lepiej układane, tak jak Kamień właśnie, jak Libiąż, Ciężkowice nawet. Wydaje mi się, że to jest nasz zasięg tak naprawdę w szerszej perspektywie. Natomiast na tą chwilę walczymy o utrzymanie. Walczymy o utrzymanie ze względu na wyniki z pierwszej rundy.
Powiedz mi, bo dzisiaj jakaś taka dekoncentracja troszkę, bo gol do szatni stracony, no i później troszkę to wygląda, jakbyście na drugą część spotkania nie wyszli tak do końca z szatni, bo szybko stracone bramki, zrobiło się w pewnym momencie 4-1, no i było praktycznie po meczu, choć później ten gol na 4-2, no i w końcówce też była szansa nawet na kontaktowe trafienie, no ale to już jest kwestia gdybania.
No tak. No nie udało się dowieść wyniku do przerwy. Jeden właśnie brak koncentracji troszeczkę na końcu. Wydaje mi się, że to jest nasz duży problem. Dużo bramek tracimy zaraz wychodząc po przerwie. Coś tu nie funkcjonuje. Trzeba to będzie zmienić, przeanalizować, zobaczyć. Wyciągnąć wnioski przede wszystkim i coś zmienić, bo to jest kolejny raz, kiedy tracimy taką bramkę i kolejny raz tracimy bramkę po prostu z wolnego, gdzie nikt nie stanie przed piłką i taką samą sytuację mieliśmy, zdaje się, w Bolęcinie. Identycznie tracimy gwiazdę bramki. No trudno, trzeba wyciągać wnioski i iść dalej. Mam nadzieję, że w następnym meczu w Jankowicach wyjdziemy lepiej troszeczkę na mecz, bardziej skoncentrowani, a przede wszystkim skuteczni będziemy bardziej.
Twoim zdaniem Kamień jest lepszym zespołem niż Libiąż, z którym udało wam się tutaj zremisować?
Kamień tacy, nie powiedziałbym, że są lepsi. Na pewno to są porównywalne drużyny, tak samo Ciężkowice. Z tych wszystkich trzech drużyn, bo akurat graliśmy z całą czołówką, najbardziej poukładane są Ciężkowice. Niewątpliwie tam Wojtek, trener Tomasiewicz, robi bardzo dobrą robotę. Natomiast Kamień, tak walczaki, walczaki, walczaki. Coś jeszcze brakuje według mnie do awansu. Coś jeszcze tam brakuje. Libiąż? Zobaczymy. Będzie im ciężko. Według mnie faworytem są Ciężkowice w tej chwili do awansu.